Witaj na naszym kanale. W tym materiale spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co jest przyczyną trudności w relacjach. Relacje interpersonalne są najważniejszą częścią naszego życia. Potwierdzają to badania naukowców Harvarda prowadzone przez ponad osiemdziesiąt lat. Dotyczyły one ludzkiego szczęścia, a ich wyniki ukazują, że dobre relacje z innymi pozwalają osiągać zdrowe i szczęśliwe życie. Naukowcy zwracają również uwagę na to, że liczy się jakość relacji, a nie ich ilość. To, jak zachowujemy i czujemy się w relacjach, w dużym stopniu zależy od naszego dzieciństwa. John Bowlby stworzył teorię przywiązania, która mówi o tym, że wczesnodziecięce doświadczenia wpływają na nasze dorosłe życie, a tym samym na samoocenę, zdolność zarządzania emocjami oraz relacje międzyludzkie. Przywiązanie to więź, która kształtuje się już w okresie niemowlęcym i wiąże się z odczuwaniem potrzeby bliskości. Możemy wyróżnić trzy style przywiązania: bezpieczny, lękowo-ambiwalentny oraz unikający. Każdy z nich wynika z jakości więzi pomiędzy matką a dzieckiem i wpływa na nasze przyszłe relacje. Kiedy matka jest opiekuńcza, wrażliwa, empatyczna i reaguje na potrzeby niemowlęcia, sprzyja to wykształceniu się bezpiecznego stylu przywiązania. Przywiązany w ten sposób dorosły ma wyższe kompetencje społeczne i samoocenę, potrafi zarządzać emocjami, przez co rozwija umiejętność budowania zdrowych, wartościowych relacji interpersonalnych. Nie ma trudności z zaufaniem drugiej osobie, a także nie boi się bliskości. Problemy w relacjach mogą wynikać z pozabezpiecznych stylów przywiązania. Styl lękowo-ambiwalentny jest charakterystyczny dla dzieci, których matka jest niekonsekwentna i nie zapewnia dziecku stabilności, przez co nie jest ono w stanie przewidzieć jej zachowań. Taka postawa skutkuje trudnościami w relacjach, niską samooceną i poczuciem lęku. Osoba przywiązana w ten sposób może mieć problemy z zaufaniem, nawiązywaniem interakcji z innymi, może też postrzegać siebie jako osobę, której zaspokojenie potrzeb emocjonalnych jest niemożliwe. Dorośli z tym stylem przywiązania często obawiają się porzucenia przez partnera, czują dyskomfort, kiedy zbyt długo są sami, bywają także zazdrośni. Takie postawy mogą prowadzić do wielu konfliktów w relacjach. Styl unikający kształtuje się, kiedy matka jest nieobecna, ignoruje potrzeby niemowlęcia i nie reaguje na wysyłane przez nie sygnały. Tak przywiązane dziecko staje się zdystansowanym, zalęknionym dorosłym, izolującym się od bliskich relacji. Konsekwencją unikającego stylu przywiązania może być również nadmierna i niekontrolowana uległość w relacjach, trudności w wyrażaniu uczuć oraz brak zaufania. Osoba przywiązana w ten sposób, doświadczając bliskości z innymi, może odczuwać dyskomfort i zagrożenie, a także zaniedbywać swoje potrzeby.
Pomimo tego, że nie mamy wpływu na metody wychowawcze naszych rodziców, możemy rozwijać się i pracować nad samym sobą, analizując wzorce zachowań samodzielnie bądź podczas procesu, jakim jest psychoterapia. Kiedy trudności wynikające ze stylów przywiązania oddziałują na nasz związek, warto również skorzystać z terapii par. Wpłynie ona pozytywnie na komunikację w relacji. Kontakty międzyludzkie są nieodłączną częścią naszego życia, dlatego szczególnie ważne jest budowanie samoświadomości, zrozumienie schematów wchodzenia w relacje, a także mechanizmów, które nimi rządzą. Jeśli zrozumiemy, jak doświadczenia wczesnodziecięce wpływają na nasze funkcjonowanie, pomoże nam to odbudować samoocenę, nauczyć się zarządzać emocjami, a także tworzyć zdrowe, wartościowe relacje. Podobają Ci się nasze treści? Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i kliknij dzwoneczek.